Dzień dobry. Dzisiaj materiał troszeczkę nietypowy, bo można by nazwać go promocją albo sprzedażą w cudzysłowie, bo jako żywo nie będzie to żadna sprzedaż, natomiast z pewnością jakaś forma promocji. Nieraz różni ludzie w związku z tym, co mówię na tym kanaliku, albo w związku z działaniami fundacji, czy z jakimiś wywiadami, pytają mnie o różne książki, które bym sugerował przeczytać i najczęściej nie za bardzo wiem, co odpowiedzieć, no bo to strasznie zależy od sytuacji tego człowieka, od tego, co go interesuje. Czy tu bardziej chodzi o rzeczy historyczne, teologiczne, no i tak dalej, i tak dalej. W związku z czym najczęściej nie odpowiadam na to pytanie, chyba że to jest twarzą w twarz, no to wtedy jak rozmawiam z jakąś osobą, to oczywiście dużo łatwiej jest zrozumieć, co go w szczególności interesuje. I ten materiał jest o tym, że troszeczkę pod wpływem tych pytań, których z mojej perspektywy było zauważalnie co do ilości, namówiłem jedno wydawnictwo, które bardzo lubię i cenię, Fundację Rosa Mystica, żeby wydała materiał, nie wiem, czy Państwo widzą, ładnie zaczęło padać, żeby wydała książkę, a ja się schowam zaraz, żeby Państwu ją pokazać. I teraz w tym sensie to jest promocja, to znaczy wydaje mi się, że jeśli bierze się pod uwagę spory, które są wzmacniane przez specyfikę algorytmów social mediów albo łatwość spierania się na argumenty w internecie, gdzie rządzi teza mówię ci, w co wierzę, w związku z czym zakładaj, że tak żyję, zamiast zasada, że pokaż mi, jak żyjesz, a powiem ci, w co wierzysz. To pewien sposób rozmowy, który jest obiektywnie lepszy, moim zdaniem, jest trudny albo wręcz niemożliwy, no bo ludzie no siłą rzeczy, no to też nic złego, nie uprawiają ekshibicjonizmu w internecie, mówiąc o swoich trudnościach, słabościach, ale też czasami, i to jeszcze nie jest oczywiście nic złego, czasami też zniekształcają rzeczywistość, sugerując, jakoby w ich życiu nie było łez, potu, wysiłku, porażek, klęsk. I taki obraz, który czasami niestety też ludzie promujący dobre rzeczy w internecie wyrażają o sobie, czy pokazują na zewnątrz, tak?
Jakby to całe ich życie małżeńskie się wiązało, wyglądało jak jeden nieprzerwany, nie wiem, miesiąc miodowy, jakby ich relacje z dziećmi zawsze były idealne, jakby wychowanie im wyszło w 100% i że są dumni, wspaniale to wszystko wygląda. No to jest taki obraz nie tylko zafałszowany, ale i szkodliwy, bo potem mamy kogoś, kto pociągnięty przez dobre ideały chce zacząć żyć w zgodzie z naszą cywilizacją, w zgodzie z naszą kulturą i pojawiają się trudności różnego typu, nie tylko związane z grzechem, ale również trudności związane ze zdrowiem, trudności związane z relacjami w rodzinie, trudności związane z materialną stroną życia i się poddają na zasadzie, że widocznie to nie jest dla wszystkich, ten czy inny człowiek tak to sprzedawał, oszukał mnie, w związku z czym ja porzucam ten sposób życia, bo tak się nie da. No da się, tylko nikt nie powiedział, że będzie łatwo. Wręcz przeciwnie. Łatwo to jest jak człowiek machnie ręką i nie stara się nic pozytywnego w życiu zrobić. I teraz w odpowiedzi na tą trudność poprosiłem właśnie wydawnictwo Rosa Mystica, żeby wydało książeczkę, którą pokażę, jak dojdę pod most, żeby nie padało mi na książkę. I w tej książeczce są dwa teksty. Dwa teksty. Jeden to jest Didache, czyli nauka 12 apostołów, a drugi to jest Pasterz Hermasa. I rozmawiałem niedawno z dwoma różnymi teologami na temat tej książeczki i jej wydania. I obaj zareagowali, a tak, tak, pamiętam z wykładu, że to było. Jeden zareagował w jeden sposób, tam już nie będę szczegółów mówił, drugi w drugi. W każdym razie widać było z tego, co mówili, a obie osoby sympatyczne i darzone przeze mnie szacunkiem, że nie mają pojęcia, o czym mówią. W sensie to jest wada polskiej filozofii, teologii i historiografii, że nakazujemy adeptom młodym sztuki, odpowiednio teologii, filozofii czy historii, zapoznać się z istnieniem tekstu, znać, że tak powiem, tabliczkę znamionową autora, przykleić to do trendu albo nurtu, rzekomo zapoznać się z treścią, w tym sensie, że jakieś kilka zdań na temat tekstu, co zawiera tekst i już, i koniec. A To jest oszustwo w tym sensie, że to nie daje nam rzeczywistej wiedzy o treści. Dlatego zawsze dużo bardziej cenię wspomnienia i pamiętniki niż fachowo, naukowo opracowane życiorysy, bo te drugie są rzekomo zobiektywizowane, natomiast po prostu mamy dodatkowy filtr subiektywny nałożony, to znaczy na jeden filtr mamy nałożony drugi filtr i te filtry nie znoszą się, tylko nakładają i jeszcze bardziej osłabiają nasz kontakt z rzeczywistością, którą przedstawia nam autor. I teraz tak, książeczka wygląda tak, jak widać proporcjonalnie do mnie nie jest za duża. Jest bardzo ładnie wydana i zawiera dwa teksty, właśnie Didache i Pasterza Hermasa. I dlaczego właśnie te teksty chciałem wydać i dlaczego uznaję, że są one na tyle wartościowe, że chciałbym się z Państwem nimi podzielić? Z dwóch przyczyn. Po pierwsze, ze względu na ich treść merytoryczną, to znaczy pierwszy tekst jest, można powiedzieć, tekstem katechetycznym dla katechumenów, dla ludzi, którzy chcą zrozumieć, jakie są obowiązki chrześcijanina, który chce iść drogą Pana Jezusa, przez niego wyznaczoną. Drugi tekst, Pasterz Hermasa, jest chyba pierwszym tekstem mistycznym, który nie jest częścią Pisma Świętego. Jest, można powiedzieć subiektywnie, że to jest, czym po prostu można powiedzieć, że to jest pierwszy znany nam tekst z objawień prywatnych. I nie ma on wartości z mojej perspektywy historycznej albo dla nauki teologicznej, jak coś się rozwijało, to mnie w ogóle nie interesuje, tak samo Didache. Ten tekst ma na celu wyjaśnienie pewnych trudności, które spotykamy w życiu i umocnienie nas na naszej drodze, która z definicji ma być wyboista i cierniowa, bo wąska jest właśnie i stroma ścieżka, którą postanowiliśmy iść przecież. Ale nie jest ona bez nadziei, bez pocieszeń. I teraz tą drugą wartością, poza tą merytoryczną, jest oderwanie od współczesności. To znaczy są to teksty tak stare i tak zapomniane i właściwie nieużywane przez żadną frakcję w Kościele, że umożliwiają nam zobiektywizowanie pewnego sposobu myślenia o wierze. Czyli żeby, tak jak o tym tam kiedyś materiał zrobiłem, Żeby nie mówić o tym, co moim zdaniem jest prawidłowe, tylko mówić o tym, jak powinniśmy żyć. Czyli nie, że idź na tą mszę albo tamtą, na taką wspólnotę albo tamtą, używaj takiej pobożności albo innej. Przede wszystkim skupienie się na tym, co jest w centrum naszej wiary, a w centrum naszej wiary jest krzyż i zmartwychwstanie. I próżna by była nasza wiara bez ofiary i próżna by nasza wiara była bez zwycięstwa zmartwychwstania. Całość, wbrew pozorom, tak spójna wewnętrznie, logiczna i racjonalna, do której można rozumowo dojść. Nie wiem, wartość małżeństwa monogamicznego aż do śmierci, wartość otwartości na życie, wartość solidności w zachowaniach, przestrzegania moralności. To wszystko pozbawione fundamentu nadprzyrodzonego, z racjonalnego staje się absurdem. Dlatego racjonalizm się rozpada pod własnym ciężarem, bo musi być oparty na fundamencie nadprzyrodzonym. I teraz ja właśnie oba te teksty, które poznałem osobiście, to znaczy nie, że wiedziałem, że istnieją, ale że poznałem osobiście, zacząłem czytać rok temu, półtorej, i były one mi w różnych sprawach moich prywatnych, rodzinnych, wewnętrznych na tyle przydatne i są na tyle, czy to krótkie, czy wbrew pozorom proste, bo Pasterz Hermasa, czyli ten tekst mistyczny, może się wydawać trudny, ale wbrew pozorom jest też napisany w ten sposób i w sensie przez autora, i w sensie przez sposób złożenia tego tekstu w książeczce, którą Państwu tutaj proponuję, że to jest łatwe do czytania, a nie do przeczytania. Bo oba teksty nie są do przeczytania i odłożenia nad półkę. Oba teksty są właściwie do czegoś, co się ładnie nazywa lekturą duchową. Znaczy, żeby czytać i rozważać, a nie żeby przeczytać treść i odłożyć i zapomnieć. I w związku z czym można nieustannie wracać do tych tekstów, czytać je w wolnych 5 minutach, w wolnych 10 minutach, czy to zanim dzieci wstaną, czy jak już dzieci śpią. I właśnie z mojej perspektywy, z perspektywy ojca i męża, który ma swoje krzyże, ma swoje słabości, z którymi muszą się zmagać moi bliscy, to jest coś, co ułatwia mi drogę przez świat i ułatwia mi wypełnianie moich obowiązków stanu. W związku z czym z tego właśnie względu Odważam się zaproponować Państwu tą książeczkę, zwłaszcza ludziom w mojej sytuacji, czyli ojcom i mężom, ale nie tylko, oczywiście dla matek, dla kawalerów, dla panien też to jest treść jak najbardziej przydatna, pod warunkiem, że zrozumieją sens tego, to znaczy to nie jest coś do przeczytania i odłożenia na półkę, to jest coś do rozważania. I teraz w jaki sposób mogą Państwo tą książkę otrzymać? Ja nie jestem handlarzem ani handlowcem. Przecież <laughs> kiedyś w swoim życiu prowadziłem jeden czy drugi sklep, ale na szczęście nie dla siebie. Nie umiem sprzedawać rzeczy i nie chcę sprzedawać rzeczy, nawet jeśli je w cudzysłowie sprzedaję czy promuję. Oczywiście wydanie tych książek było jakimś kosztem, które konkretne osoby poniosły. Było pracą też wydawnictwa, czyli Fundacji Rosa Mystica, która cierpliwie znosiła moje korekty w stosunku do tego, jak co ma wyglądać w tekście końcowym. Nie co do treści, no bo ta jest niezmienna, ale co do pewnych kwestii języka, bo tłumaczenie celowo jest użyte sprzed 100 lat, obu tekstów w uproszczeniu przed 100 lat, co do rozłożenia właśnie treści na stronie, układu strony i tak dalej, i tak dalej. Teraz każda z osób, która ma na tyle cierpliwości, żeby nadal słuchać tego, co mówię i która jest zaintrygowana tym, do czego próbuję Państwa zachęcić, czyli tą książką, może napisać maila na stronę, która się powinna Państwu wyświetlić na ekranie teraz na tekście, jako tekst w ramach obrazu. I można wysłać tam maila po prostu ze swoimi danymi, czyli imię, nazwisko, adres. Chyba pomaga trochę numer telefonu, ale nie jest chyba konieczny, bo będziemy do wysyłki po prostu, tak? Jeszcze nawet nie wiem, czy to będziemy pocztą wysyłać, czy kurierami. I każda z takich osób, która będzie chciała dostać tą książkę, to ją dostanie od nas. Od nas, w sensie ode mnie, osób, które mi pomagają w tej kwestii, bo to nie jest działalność fundacyjna. I razem z książką dostaną krótki liścik, w którym będę prosił o wsparcie wydania tej książki, ale ono jest dobrowolne. To znaczy, jeżeli ktoś ma intencję, że chce mieć tą książkę, a nie chce albo nie może zapłacić za przesyłkę i za wydanie tej publikacji, to ja go w żaden sposób moralnie nie zobowiązuję. To znaczy, jest to w W założeniach tego działania przyjęte, że takie osoby również dostaną tą książkę. Może to będzie jedyny sposób, żeby do nich dotrzeć z tą książką. A jeżeli ktoś uzna, zobaczy tą książkę i uzna, że to jest wartościowe, to bardzo proszę o wsparcie w takiej kwocie, jaką Państwo będziecie uznawali za słuszną albo możliwą. Tutaj nie wnikam w ogóle w to, pozostawiam to Państwu. I tyle właściwie, tak? I będzie w ten sposób można dotrzeć do tej książki. Treść mi pomaga, wielu osobom pomaga już. Mam nadzieję, że Państwu też będzie mogła pomóc. I taka jest intencja tego wszystkiego. Będziemy wysyłać po jednej książce na każdy adres, ze względu na koszty. Książka od 15 sierpnia będzie dostępna w sprzedaży. Jeżeli komuś się spodoba książka, będzie chciał kolejny egzemplarz, to będzie mógł kupić normalnie poprzez dystrybucję robioną przez Fundację Rosa Mystica. A do tego czasu jedynym źródłem tej książeczki jest właśnie mail napisany do mnie w tej sprawie i jeżeli tam dane będą prawidłowe, no to do Państwa książeczka dojdzie, jeżeli nie, no to się odbije po jednej sztuce dla każdego z Państwa wyślemy, pod warunkiem, że starczy nam egzemplarzy, tak? <laughs> Czyli tych egzemplarzy do rozdania w sumie jest 150 i do momentu, w którym będą jeszcze książeczki do rozdania, to będzie można ją otrzymać. W związku z czym warto się spieszyć, bo ci, którzy nie zdążą, no to tej książki nie otrzymają. Będą mogli ewentualnie w późniejszym czasie ją zakupić. Tyle. Mam nadzieję, że mimo tego, że nie jest to temat wprost taki jak normalnie na tym kanale, to jest to... No cóż, dziękuję tym, którzy cierpliwie mnie do tej pory wysłuchali. Pozdrawiam, do następnego razu.